Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Roback i witam was w już piątym odcinku z serii, chciałem powiedzieć Assassin's Creed, <laughs> nieważne, serii Watch Dogs Legion. Jak widać, moja postać się bardzo dobrze bawi, mam nadzieję, że i wy się dobrze bawicie. Nie zapomnijcie o łapce w górę, o subiku z dzwoneczkiem, a my lecimy robić kolejną misję, czyli trzeba zbadać jakąś technologię Sears. Nie włączyłem nawigowania. Dołączyła do nas w poprzednim odcinku ta kobitka. Później sobie zrobimy misję na... A, on nie lubi deseku, okej. Odblokuj profilowanie szczegółowe. Okej. Ale i tak gramy nią, bo jak na razie jest najlepsza. Tych danych nic nie ma w sklepie. Aha, cyfrowy rycerz. To mnie nie interesuje. W technologii nic nie mogę, tak, nic nie mogę zrobić, bo mam 0 tych punkcików. Więc robimy podgląd na mapę. Daleko będzie. Ile to jest? Nie wyświetla się. 2 kilometry. Okej, damy jakoś radę. Tą maszyną się jakoś przebijemy przez te korki. <clears throat> Oby bez kraksy. No, robi się późna pora. W grze oczywiście. I myślałem, że będzie lepiej wyglądać to miasto wieczorem, nocą. Nie mogę się doczekać na Cyberpunka i widoki w tej grze nocą. Jak na razie musimy się pocieszyć Legionem. Ale nie jest źle, nie jest źle. Cały czas odruchowo na prawe pasy wjeżdżam. <laughs> To jest naprawdę, może nie irytujące w tej grze, ale takie dziwne. Dziwne jest strasznie uczucie jazdy lewym pasem.
Chyba w żadnej takiej bardziej popularnej grze od czasów GTA London. Dobrze mówię? London chyba tak się nazywało. Nie London, to były jakieś cyferki, 1900 coś. Dobra, nie chcę wyjść na głupka. Ale była taka jedna z pierwszych tych modyfikacji do GTA 2 bodajże. Jeszcze z widokiem 2D. I tam też był ruch lewostronny, ale od czasów tamtej gry chyba się nie spotkałem w jakiejś większej produkcji z ruchem lewostronnym w grach. Tak się zastanawiam i nic nie mogę sobie przypomnieć. No dobra. Parkujemy naszą maszynę. Zobaczmy, co my mamy tutaj. Co my... Nie tańcz!
I am the epitome of fucking grace.
<laughs> O Jezu. Nie to. Czekajcie, to było V, okej, dobra. V. I tu nic mi nie wykrywa jak na razie.
I'm here.
In theory, the AR reconstruction should allow me to use various sources of surveillance data to rebuild past events. Access a data relay, and I can scrape all the metadata for this area.
Okej, czy wjadę gdzieś dronem? No jak przejdę przez to, to no tak będzie lipka trochę. Spróbujmy wrzucić tam drona.
Doing a sweep to see whatever set off the alarm. Could be a spider here. I need it locked down immediately. Alarm.
Nie niszczcie mnie.
No sign yet. No one here. Clear.
Cholera.
Moving on. No one's here.
It's clear. Moving on.
Wait, what was that noise?
Jak to wyłączać?
Moving on.
Jak te drzwi wyłączyć? Będę musiał do tego dojść.
Nobody's here. Searching elsewhere.
It's clear. Moving on. Clear. Searching the area for
Dobra. Kurczę, nie zdążę.
That's it. Now, let's take this autocratic wet dream for a test drive.
Ej, robię uniki cały czas. Halo, halo. Robię uniki. <laughs> Halo, proszę mnie nie zabijać. Au.
Dobra. Cios kończący. Mamy już spokój z jednym chociaż. I z drugim też. Dobra. Kurczę, naprawdę przechodzenie tych misji po cichu jest ciężkie. Jak... A zaraz, wyłącz. Aha, dobra. Czyli trzeba stanąć sobie tutaj, znaleźć takie coś i wyłączyć.
Code 3.
Okej.
Units proceed to alarm location.
No tu jest gość. I tylko jeden? Tylko jeden. Cholera. Co tu mam zrobić? Aha.
CTOS AR. Data reconstruction in progress.
It's spooky, almost like seeing digital ghosts of people.
You're right, we definitely need this extremely cool thing I want for investigating Zero Day. Shit, for some reason I can't clone it to our servers. All right, access the network here and let's see if we can't find out where to nick one.
Dobra. Podczas tej rekonstrukcji wygląda to miejsce trochę creepy. Nie ukrywam, że nie. Czy tak będzie wyglądać przyszłość?
Located the CTOS hub.
Tutaj mamy jakąś bazę danych. <clears throat> Ministerstwo Zarządzania Obywatelskiego. Aha.
Aha! The SIRS has deployed this technology at their HQ, and I've just nabbed their manual on how to set up the system. Now scarper, you can't steal their toy if they throw you in the gulag.
No i co, to wszystko? Ucieknij z okolicy, tak jest, dobra.
Hey, Bagley, how are we going to get this AR tech?
The program is hosted on a server that's on the roof of SIRS HQ.
O jest.
All you have to do is grab the whole thing, then take it to a few high-density locations so I can recalibrate it to the DedSec network and clone my own version.
All right. Question one. How do I get the server off the roof?
We need to find someone with access to a cargo or construction drone that can fly it off of there. Perfect opportunity to recruit a heavy lifter to the cause, I'd say.
So, Bagley, who would have a heavy lifting drone?
Okej. Dron dziennikarski.
Well, let's put our thinking caps on, shall we? Now, who in London would have access to a construction drone? Could it be a construction worker?
Brilliant insight, Bags.
Not so hard, was it? There's an active construction yard nearby. I dare say you'll probably be able to find a construction worker to recruit there. Here's the coordinates.
Okej, mamy koordynaty.
A ja szukam swojego motoru, bo się zgubiłem. No dobra, coś sobie innego. Niech będzie skuter. Albo nie. Nie, no dobra, na razie może być. O Jezu, zawsze się mylę. Naciskam F przy wsiadaniu. No i jest coś lepszego. Dobra, fail. Wyglądało od tyłu bardziej sportowo. Pracownik budowlany, tak? Zakupoholizm, taka mi się na pewno nie przyda. <clears throat> To jest naprawdę fajna opcja. Z tym zbieraniem drużyny. O, ty masz fajny, fajny sprzęt. Pokaż mi to. No, fajny. Możemy się zamienić. Dobra.
They look promising.
Gwoździarka.
Occupation? Check. Drone? Check. This could be the one. Oh, they have a beastly drone friend. I mean, the person looks efficient too.
Mhm. Faceta bym chciał. <laughs> Oj, oj, oj.
Occupation? Check. Drone? Check. This could be the one.
Żebym ja ich tutaj nie wystraszył wszystkich. No nie, no dobra, tylko albo ten, albo ten, tak?
They look promising.
Oh, they have a beastly drone friend. I mean, the person looks efficient too.
Tego weźmiemy. Bierzemy tego.
Hey, you interested in joining the Resistance Party?
Oh shit! You're DedSec, right? You gotta help me.
Well, give it a go. What's the matter?
I fucked up. You know, I had this medical thing I couldn't pay for. And Clan Kelly gave me a loan without telling me the interest is so high and I can't ever pay it back. Like, come on, get me out of this or I'm trapped for life, please.
All right, we'll do our best.
Clan Kelly will bleed our new friend dry if we don't do something. This particular construction site is a money laundering front for a Kelly chapter out of Camden Market.
No dobra.
Any record of the debt would be stored there.
I've got it.
Okej, dobra. Mamy misję znaleźć laptopa. No dobra, jedziemy, szukamy. Nie ma problemu. Ale nie, dobra, cofam co powiedziałem. No ta miejscówka to akurat nocą wygląda zaje fajnie. Naprawdę. Wow. Wow, wow, wow.
Czyli te mniejsze uliczki są bardziej ciekawe od tych wielkich, zatłoczonych ulic.
Shit, the Kellys ain't fucking around. Look at the operation they've got running out of here.
You're looking for a terminal or some kind of device that Clan Kelly would have stored the debt records on.
Okej, tędy nie przejdę. To co to? Co za babeczka? Piercerka. Harmonijka. Myślę, że tutaj jest gdzieś wjazd.
Don't have the right tool for the job?
Oho.
You can exchange your gadget for a different one that's better suited to the situation.
Mhm. Muszę gadżet zmienić, dobrze. <clears throat> Technologia? Poczekajcie, drużyna. A ja mam taki gadżet? Nie mam takiego gadżetu. Pani technologii. Oni chcieli co? Terminal? Nie mam terminalu.
Oh God. Oh God.
Muszę ogarnąć sytuację. Żebry.
While the drones observing your every move might make you feel like you're living in a city-shaped prison, what's bad news for society is good news for DedSec. You can hack those nosy little buggers and use them to scout ahead.
Gdzie ten dron? A nie, to nie jest dron. Tam jest jakiś dron. Przejmij kontrolę.
Not letting this one get away. Drone, have a look around.
Cholera. Tutaj będę musiał jakoś przejść. Ale jak? Tędy. O.
Right, you can erase all record of their debt, putting our new friend back into the black and, more importantly, out of Clan Kelly's reach.
Brilliant.
Poza zasięgiem. Cholera. Chyba muszę najpierw wejść na ten most.
Get looking. We don't have all day.
Dobra.
Finding anything.
Spróbujmy zrobić tak, żeby nie przedłużać. Tak jak mówię, wejdziemy sobie najpierw na most. Tu jest jakiś środek transportu, jest coś. Tam jest taki nasyp kolejowy.
Can you see what you did to me?
Building a resistance group requires operatives with specialized skills. Technical abilities, firearms handling, and physical training are all valuable. Bare-knuckle boxing rings are a good place to find people who are good at throwing punches, or taking them. By defeating each opponent in an arena, you'll have an opportunity to face its best fighter. Prove your physical superiority and they may consider joining DedSec. I'm guessing that's some sort of primate society thing.
Co on gada? Czekajcie, muszę tutaj na górę się dostać jakoś. O, odsuń się.
No. Uh-huh.
Kurczę.
Yeah.
No ale masakra. Dawaj ten samochód. W ogóle czy da się tam dostać jakoś? Może być taka opcja, że się nie da po prostu. Dobra, musimy wbić frontowo. Nie będziemy kombinować. Aha, że jakoś od tyłu? Nie, od tyłu nie wejdziemy. Tędy musimy, dobra. Mówi się trudno. Ryzyk, fizyk. Obwód. Mhm.
Why don't it stop you from downloading tracks?
Czyli tędy, dobra. No trudno. O Jezu, Jezu. <laughs> Dron. O, anarchista.
Oh, for God's sake.
Dobra, jedna babeczka poszła. Ta babeczka też jest podejrzana.
Surrender yourself. Failure to comply will result in extreme
Wyłącz się.
Okej. I kolejny leży. Nie tu. Gdzie ty się No kurde. Nie mogę się z nią porozumieć w ogóle. Okej.
No one here.
Nothing
Moving on.
Not here. Checking another area.
here, move on.
Moving on.
Moving on.
Chowaj tą broń. To samo. Co tam się dzieje?
Nothing. Gonna keep moving.
Fucker could be anywhere. I know you're here, G. Just stick your head up so I can see, innit?
O Jezu. Z tamtej strony jest Teido.
I'm gonna get you, asshole. I don't see shit. There's nothing here.
All clear here. I'm gonna check somewhere else.
Cholera.
Got a casualty. Jesus!
Split up and find them.
What Nothing to see here.
Clear in here.
We got someone hurt.
Może coś to da.
Come out or we'll force it out.
I'll look this way.
Nothing so far. I'm not seeing anyone.
I don't
Nie chcę z tyloma osobami walczyć.
Not here.
No chyba, że zaczniemy walczyć na głośno.
Regret when I can shit them. Someone's down.
All clear here. I'm gonna check somewhere else.
Nothing to see here.
It's clear. Moving on.
Nothing much here.
Stop with the games and come out here.
I'm not seeing anyone.
I've got nothing.
Dobra.
I'll try over there.
Leżeć. No musiałem już to zrobić. Nie tak chciałem przechodzić Watch Dogsy, ale nie było innego wyjścia.
Have a look.
You really want them scraping you off the street? I'm coming for you. I'm under fire.
Leżeć. Dobra.
Right, you can erase all record of their debt, putting our new friend back into the black and, more importantly, out of Clan Kelly's reach.
Brilliant.
Czyli ja muszę na górę wejść, tak? Na to wygląda.
Listen.
Oh shit!
Leżeć. Zaraz, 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 zaraz. Gdzie to jest przejście na górę? <clears throat> Schodki jakieś, czy coś. Ała.
You better prepare yourself. I'm coming for you. Let's get this over.
Teraz to ja zjebałem. Miało być do tyłu. To jego miało potrącić nimi. Kurna.
Fuckers hit!
Cholera. Zrobił się troszkę taki CS. <laughs> Splinter Cell. <clears throat>
Come on, this way.
Jakieś schody na górę by się przydały, no. Jest, dobra, jest rura. Jest rura.
Ah, cannabis and fentanyl together at last through the miracle of genetics.
Let's take some to go. Go on, Bags.
Can't see anything. I'll look anyway.
Dobra. Ja cię nie kręcę. Ale quest.
Yo, cover me, I'm on the hunt. Fuck all here. Moving on.
Tu jest jeden? Tak, tylko jeden.
Ah!
Dobra, lecimy, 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 bo szkoda czasu.
All right, I give up. They're gone.
W końcu.
Transfer complete.
Okej. No i luks. Uciekamy jeszcze z okolicy i będzie dobrze. Świetnie. Bezrobotny Almanegewa. Kocham tę grę.
All right? Listen, we made your debt with Clan Kelly go bye-byes. You don't have to work for those pricks no more.
Oh, big up, man. Trust. Everyone says DedSec are baddies, but you don't seem like it.
Hey, we could always use more people in DedSec. You want to join the party?
Yeah, why not? I'm in.
No i dobrze.
Z Jaredem K. To ten, którego zwerbowałem, tak? Tak, żeby... Tak, dobrze. Lux. <clears throat> To jedziemy się z nim jeszcze spotkać. Okej. Daleko. Kurczę, coraz <laughs> dalej są te punkty. Ile? Znowu 2 kilometry. No to jedziemy. Na motocyklu nie jest tak ciężko jeździć, ale jest gdzieś tam z tyłu głowy ta świadomość ryzyka, że jak się wpieprzymy w jakiś samochód, w jakiś inny obiekt, no to prawdopodobnie to się zakończy szybko śmiercią. No ale nie ukrywam, jest to bardzo wygodny środek transportu, właśnie o tym mówię. Te rampy też są spoko. Okej, dobra. Dobra, czyli to nie jest aż tak tragicznie. Pamiętacie GTA San Andreas? Tam o byle drzewko, krzaczek się, czy krawężnik się zaczepił. Okej, wybaczcie za to cięcie, ale wyskoczył mi błąd na OBS-ie, że brak miejsca na dysku. Musiałem zrobić miejsce. I wracamy do gry. Porozmawiać z gościem, który właśnie chce się przyjąć do naszej szajki DedSec. Jeszcze 500 metrów. O Boże. Pan nie wysiada. Ja i tak już jadę.
Don't come round here again.
Co jest? Co jest?
Hi.
<laughs> Maniany, zaraz maniany.
My God. Should I sign
Walnęło mi się, no.
Yes.
Okej. Hamulce też ma słaby ten motocykl.
Co, w pubie będziemy go przyjmować?
DedSec resurgence have prompted Parliament to approve the use of lethal force for Albion contractors. CEO Nigel Cass had this to say.
DedSec terrorists will quickly find that Albion, unlike the police force of this city, is battle-tested and proven in the field.
The Prime Minister's office has called this shoot-to-kill mandate a drastic but necessary measure to make London safe.
What a shit show, yeah? Here, your new kit.
Feels like a red pill thing, innit? Once I'm in, no going back to normal. Chilling with mandem and that.
What's normal now those Albion pricks are allowed to shoot us on sight?
I know shit's fucked. I wouldn't be here if I didn't. But just to walk away from my whole life.
All I know is you've got to fight to protect what's yours, or no one is safe.
All right. Yeah. Let's do this.
Welcome to the Resistance.
No i dobra, mamy tego budowlańca w naszym składzie.
Right. Welcome aboard, etc., etc. I'll give you the speech later. Right now, we need you and your big, strong drone friend to get on top of SIRS HQ and steal a server. Think you can handle that?
I'm on the move.
No i dobra. Okej, w takim razie dzięki serdeczne
Get fucked!
Waste of space.
za obejrzenie tego odcinku. <laughs> What the fuck, co on zrobił właśnie. Za obejrzenie tego odcinka. I widzimy się już w następnym, szóstym odcinku. Także do zobaczenia. Nie zapomnijcie oczywiście o łapce w górę, o komentarzu, o subie z dzwonkiem, bo to bardzo, bardzo motywuje do działania. Także dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć! O! To miał być żółwik.